Lech Poznań awansował do trzeciej rundy kwalifikacji Ligi Europy. Kolejorz pokonał na Inea stadionie F K Haugesund dwa do zera. Oto skrót spotkania. Komentowali Patryk Oko i Rafał Ulatowski.
Uwaga, Gumny, pole karne, Gumny! Nie ma bramki. Pierwsza groźna sytuacja, jeśli chodzi o piłkarzy Nenada Bjelicy, a mamy na zegarze dopiero trzecią minutę spotkania. Kolejne dośrodkowanie w pole karne. Uwaga, uderzenie głową, ależ teraz zmarnował tę sytuację Mario Šitum. Tronstad, prawa strona. Przy nim Kostewicz, ładnie Tronstad. Uwaga, uderzenie po ziemi. Dobra interwencja Matusza Putnockiego. Jest Jevtić, pole karne. Jevtić, próba dośrodkowania, Gytkjær. Nie ma bramki.
E, tak się zastanawiam teraz, czy być może Darko mógł sam starać się oddać strzał gdzieś po dalszym słupku. Super będzie ta powtórka. Stąd, a zrobił to w, w super.
Wysoko ustawiony Nielsen. Nielsen walczy tam w narożniku pola gry. Jest Makuszewski, brawa dla Nielsena za tę walkę do końca. Uwaga, Šitum, uderzenie. Piłka ponad poprzeczką. Dokładnie Lasse Nielsen, sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Uwaga, Jevtić zdecydował się na strzał. Cóż za bramka! Darko Jevtić i eksplozja na Inea Stadionie. Teraz ruszyć musi zespół z Haugesund, bo na tę chwilę Lech oczywiście jest w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy, ale Lech nie rezygnuje. Lech szuka kolejnej bramki. Uwaga, Gajos!
Dośrodkowywać, tylko zdobyć bramkę.
Šitum znakomicie do Gytkjæra. Szansa na dwa zero. Uwaga, Gytkjær, Gytkjær po ziemi. Broni Per Bradwejt. Jevtić, domagają się trybuny rzutu wolnego. Tam również pretensje Darko Jevticia. Jeszcze utyka pomocnik Lecha Poznań.
Wydawało się to niegroźne, to się wydawało w jakimś starciu takim blisko linii, no ale widzimy, że musiał ucierpieć tutaj co najmniej staw skokowy, tak? Bo jeżeli zawodnik nie może postawić nogi na ziemi, to jest to najczęściej spowodowane jakimś urazem. No, będzie druga żółta kartka.
Faulowany Gajos. Tak jest. F K Haugesund będzie grało w dziesiątkę. To drugi żółty kartonik dla Libana Abdiego w siedemdziesiątej piątej minucie spotkania. No i w konsekwencji czerwona kartka. Makuszewski, uwaga, sam na sam, Makuszewski! Nie ma bramki, jeszcze okazja na dobitkę Raduca. Uwaga, Raduc, nie ma gola, coś niebywałego!
Jeszcze Nicki Bille Nielsen. Nielsen. To nie jest koniec. Nielsen. Shitum. Uderzenie z dystansu. Parada Pera Bradweita. Rzut rożny dla F K Haugesund. Już doliczony czas gry. Piłka szybuje w pole karne.
Matusz, Matusz.
Matusz Putnocki. Pewnie w tej sytuacji.
I teraz kontra do Rakelsa. I jest jeden na jednego.
Tak jest. Uwaga, będzie okazja na dwa do zera. Pędzi Rakels, choć teraz nieco przystopował.
Niki Bille. Daj.
Zagranie do Niki Bille Nielsena. Czy będzie dwa do zera? Uwaga! Nielsen dwa do zera!
Euforia, stadion eksplodował, my też jesteśmy w kolejnej rundzie.
Po tych ogromnych nerwach przed tygodniem w Norwegii, kiedy Lech przegrał trzy do dwóch, dzisiaj jesteśmy w zupełności spokojni. Wszystko zadziałało tak, jak trzeba. Lech ogrywa dwa do zera F K Haugesund i melduje się w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy. Dzisiaj po